Cześć kochani, proszę Barbara. Idę właśnie teraz Zielonym Wzgórzem Trasa Niepodległości do Biedronki Kopę z zespołem, bo tam lubię chodzić, bo nie lubię chodzić do mojego osiedla, bo u mnie na osiedlu chodzi pospólstwo. A właśnie kochani, przed chwilą spotkałam się z kolegą. Kurwa, jaki samochód zajebisty, taki biały, wiecie. Ale nie będę tego komentować, nieważne. Ale bardzo miły ten kolega. Dałem mu najnowszy katalog Oriflame'u. No, właśnie idę teraz Trasą Niepodległości. I więc tylko pada deszcz, jestem szokowana. O Boże, czekajcie kochani, chyba że mi tusz się rozmazał, o Jezu, i pomadka, Boże. Szkoda, że się nie ogoliłam, ale nie zdążyłam, bo musiałam kurwa do kolegi biec. No, a co tam u was kochani? Bo Barbara idzie po chipsy, <laughs> po kole. I jeszcze nie wiem co, bo jestem niezdecydowana. A może pójdę na Upalną do Biedronki, tam gdzie ostatnio byłam. Nie wiem, nie wiem. A ten niby mój znajomy, to wiecie, okazał się fałszywą dziwą, bo on tylko chodzi do szmateksu po ubrania używane. Fu, fu, fu. I się nie myje, bo niby śmierdzi. Jak się z nim spotykałem, to ciągle ja kupowałem chipsy, wszystko ja musiałem kupować, a on tylko chyba raz czy dwa razy na kurwa na rok. Głupia kurwa nutria. Nie będę się szczepiła na koronawirusa i nie będę nosiła kagańca, bo nie dam się zniewolić tak jak ten nutria, bo on nosi kaganiec wszędzie, się zaszczepiła. Głupia dziwka. <laughs> No dobra, to ja będę szła do tej Biedronki, potem się nagram się. Pa!